Siemanko widzowie, dzisiaj budujemy Impulsa,
Hejo!
Impulsa dwa,
Dzisiaj będziemy budować w Minecrafcie Impulsa dwójeczkę, tak jest.
Impulsa dwa. Tak.
Oczywiście będziemy próbować, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Tak. Zaczniemy od torów. Tory mu- muszą być.
Ale może chodź w jakieś inne miejsce, gdzie jest więcej miejsca, bo tu jest ciasno.
Dobra, dobra. To się umieściłem.
Chodź kawałek dalej gdzieś tam.
Okej, tutaj.
Może być tutaj pewnie.
Okej, cyk, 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 cyk. Okej, mamy sobie taką konstrukcję. Jeszcze tutaj.
Mhm.
Ciężka sprawa trochę. Ja siedzę sobie na takim foteliku do samochodu.
Czekaj, ja ci też po...
Powiem jaką nazwę ma. Poczekajcie. Poczekajcie. Powiem wam nazwę. Nazwę. Lionelo.
Mhm.
Do samochodu. Lionelo. Okej. Budujemy dalej.
Też sobie wezmę te pół bloki, co ty.
No. Musimy jeszcze zbudować przejazd, wiesz?
Dobrze, na, najpierw pociąg.
Okej.
No. Cześć, czego ty masz te schody? Z diorytu. Z tego. Nie, z andezytu chyba, dobra. Już patrzę, czy to to.
O kurde. Okej, budujemy. Cyk, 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 cyk. Okej. Okej, tu już starczy. Tu będzie przejazd. Tu gdzie skończyłaś już.
Aha.
Teraz muszę sobie wziąć te pół bloki z tego, co budowałem tory. Okej.
A ja buduję szyny jeszcze troszkę.
Tu się pojawił nowy blok dębu. Nowy blok. Prawda?
Prawda?
Widziałem go już nieraz. I jeszcze zbudujemy to, co musi być. Ale bez rogatek to będzie przejazd. To będzie przejazd bez rogatek.
Aha, w ten sposób, dobra.
Okej, taka konstrukcja. Ty już możesz zacząć.
No. Tak robię.
Okej.
Hmm. Ej.
Sorry.
No to albo jeden buduje, bo się mieszamy trochę.
Wezmę sobie trafę jak coś. Okej.
Jeszcze kawałek trochę, bo za krótkie są, nie?
Okay. Bo skaczą nam tu te slajmy. Nam tu golemy.
Zostaw te golemy. Po co?
Będą, one będą mnie zabijać.
Aha. No ja nie wiedziałem.
Zo, postawię golemy. O, zobacz, ile golemów wstawiam.
Dobra, starczy, żeby te golemy nam nie przeszkadzały, wiesz o co chodzi.
Okej.
No.
A wiesz, że w, z nich expa wylatują?
No. No, a na kreatywnym to nam exp niepotrzebny.
No. Ale może też robię tu jeszcze sygnalizację świetlną. Pamiętajcie, jak się zachowywać na przejeździe kolejowym. To jest najważniejsze życiem na świecie. Przecież życie jest najważniejsze. Ja nie chcę umrzeć.
No oczywiście.
Ja muszę być na świecie. Kiedyś chyba umarłem. Okej. Zbuduję jeszcze tutaj szlaban z betonu. B. Okej. Okej.
Okej, ja zacznę tutaj budować tego impulsa.
O, zobacz, jaki ładny szlaban.
No.
Muszę go przyczepić, żeby golemy nie przeszły. O, tak będzie. Impuls dwa jest hybryda, prawda?
Prawda.
Robię jeszcze odrodzenie, ogrodzenie,
Tak jest.
żeby golemy nie weszły, prawda?
Prawda.
Tu takie, o. Okej. Jest ogrodzenie, ogrodzenie jeszcze tutaj.
Ekstra.
Zrobimy odro- ogrodzenie. Oj, sorry. Zniszczyłem. Ja już idę spać, bo... Bo już jest noc.
A masz łóżka zrobione?
No mam, tutaj. Idź spać.
O, ale zrobiłeś.
No, skrytkę. Okej. Jesteśmy. No.
Okej, cyk.
Zrobię jeszcze ogrodzenie. Golem, wyjdź.
No, te golemy trochę przeszkadzają, koleżko.
No, dlatego buduję odrodze, ogrodzenie. Golem, idź. Ja nigdy takiej nie widziałem w Minecrafcie, takiej małej. Nigdy nie widziałem takiej w Minecrafcie. Takiej małej owieczki.
No widzisz, poja- pojawiła się owieczka.
No. Uuu, ale...
A jakby to zbudować?
Okej, golem już nie przejdzie. Golem już nie przejdzie. Jeszcze tutaj zrobimy szlabany. Znaczy te sygnalizacje świetlne. Tyk, tyk. Zobacz.
No, no jeszcze szybę muszę wziąć.
I tu jeszcze zrobię połowę stacji kolejowej. Połowę stacji.
Połowę stacji, rozumiem.
No. Jeszcze taki. Taką połowkę.
Okej, coś takiego.
Dwie linie takie zrobię. O takie, o.
Zaraz zrobię jeszcze takie, no. Okej. Tory i wagoniki. I wagoniki. Okej. Tu zestawiam tory. Zobacz.
No, widzę.
Stawiam sobie. Zobacz. Czekaj. To usunę. Czekaj. I szybko. Bu! Okej, takie ławki będą. Zobacz. Zobacz, jakie zrobiłem.
No, w porządku.
No, tylko jeszcze tory muszę zniszczyć. Okej, tory. Okej, taka ławka może być.
No pewnie.
Zobacz. Tu napiszę impuls. A tutaj newag. Zobacz. Newag i impuls.
No i spoko, pasuje.
No. I tu napiszę K D O. Widzisz?
Mhm.
No, coś ci tam idzie.
Idzie mi? No to fajnie.
No.
Cieszę się.
No.
Coś tam wychodzi.
No.
Okej.
Jeszcze z... Taki jeden wagon. Pokażemy wam tylko jeden wagon. Prawda? Tylko jeden, bo nie mamy już miejsca.
Prawda. Znaczy wiesz, można zawsze rozbudować, ale...
No.
Yy,
Zawsze można rozbudować Minecraft Impulsa. Ale zobaczcie, jak to ławka działa.
zobaczymy na...
No, fajna ławka. Taka fajna.
Zobaczymy na jednym wagonie, jak to wygląda.
No.
Okej, tutaj zrobimy jakąś szybkę.
Co on jeszcze miał? Ciekawe. Pantograf pewnie.
No to na spokojnie najpierw może zrobimy obrys.
No. Zrobię jeszcze taki wjazd na przejazd. Kolejowy, drogowy. He. O, zoba.
Aha.
Dam mu jeszcze takie coś. Bo w niektórych krajach mają takie coś pociągi, że jadą pod tym pociągi.
No pewnie.
Zrobię pod tym iskry, oki.
Okej.
Takie. Bo hamuję. Sam. Dobra. Tutaj sobie zrobię takie iskry, albo gdzieś indziej.
No może zostaw na razie te iskry, dobra?
Okej.
Jeszcze chwilę. Zobaczymy, jak ta bryła pociągu wyjdzie ogólnie. A nie to. Teraz trzeba będzie jakieś drzwi pierwsze zrobić, ale to jeszcze chwilę.
No. Tu mogą być takie drzwi.
Okej. Czekaj, tu trzy i tu teraz na dole. Nie ten kolor, tylko czarny. No.
Buduję tutaj taki samochód, który utknął na przejeździe. Oki?
No dobra.
Okej. Takie, że utknął na przejeździe.
Dobra, i teraz tak. O, białe.
Okej. Tu taki samochód, który utknął. Ten pociąg przed tym pociąg, przed tym autem właśnie buduję, wie, wie, wiesz, dlatego iskry buduję.
No rozumiem.
Zobacz, jakie iskry zbudowałem.
Okej.
Zbuduję tu, tam jeszcze Huracana. Lamborghini Huracana.
Mhm.
Okej. Najdroższego Huracana zbuduję. O takiego. Okej. Okej. Taki samochód Huracan. Zobacz. Będzie mógł... Będziemy mogli do niego wejść, wiesz?
Mhm.
To nie już niepotrzebne. Ale się napracowaliśmy, co nie?
Pewnie.
Trochę długi odcinek, prawda?
No, tro, troszkę będzie miał na pewno ten odcinek.
No, troszkę tak.
Okej, teraz robimy tak.
O. Albo takie drzwiczki. Takie z dębu. Takie nowe.
Z dębu.
No. Znowu idziemy spać.
No to chodźmy.
Tylko jeszcze się napiję mleczka.
Okej. Ja już leżę.
Ja też już się kładę. No i budujemy dalej. O, taki fajny impuls.
No.
Powiem ci.
Tutaj nam się ogólnie skończy pole. Ale to w następnym odcinku jeszcze dobudujemy, prawda?
No. Tak. W następnym odcinku.
Pewnie.
O, o nie, creeper. Biorę miecz. Miecz.
Nie.
Creeper nam nic nie zrobi.
Ale ja chcę go zabić.
Okej, rozumiem.
No! Creeper trzy H na trzy hity go zabiłem takim mieczem.
No proszę.
Takim mieczem go zabiłem na trzy hity.
To dobrze.
Ten miecz jest naprawdę mocny, bo mówię ci.
No.
Tego tu zostawiam.
Na pewno. Okej, dobra. I tutaj będą tak. Mm, nie to.
Trzy. Cisk. D. Ż. Drzwi. Dobra. Może być.
Mm, pewnie.
Okej. Enter. Nie.
Dobra, i zrobimy tak. Szarą podłogę zrobimy w środku.
Okej, przycisk drzwi. Drzwi.
Zrobimy tak. I teraz musimy sobie jakieś schodki.
Tutaj takie wejście zrobimy.
Schody po prostu o, z kamienia. Cyk.
Takie wejście sobie zrobimy.
No. Przepraszam.
No. Ja wiem, jakie się buduje siedzenia.
To nie są siedzenia jeszcze.
A co to są?
Zaraz będą siedzenia. To są schody.
Aha. A tutaj mogę zbudować czarne. Mogę?
Co?
Mogę tu zbudować.
Ja chciałem szarą podłogę zrobić. Że, bo trosz, żeby było troszkę więcej tego.
To tu, gdzie będą siedzenia, będzie czarne. Tu, gdzie jest czarne, będzie siedzenie, ok?
No.
Dobra. Tak będzie.
Okej.
Tu nie będzie siedzeń. No to ja sobie wezmę ten beton.
Tam na razie nie będzie, nie będzie siedzeń, bo Nie mamy rozbudowanego K D K dalej.
No.
A to już zrobimy w następnym odcinku. Zaraz jak skończymy tutaj budowę, to wam pokażemy.
Tak.
Prawda? Jak on wygląda.
Tak.
Tu zejście już robisz?
Tak. Bo to są drzwi.
To tu... A, to kolejne drzwi zrobimy, to poczekaj. Ja wyjdę. Albo nie wyjdę. Tutaj zrobimy, o.
Wyjdziesz, wyjdziesz.
Czekaj, czekaj. Nie, nie, nie.
Wyjdziesz stąd.
Drzwi muszą być, czekaj, usuń. Drzwi zrobimy moment w tym miejscu.
Z dwóch stron.
Nie, w tym musimy zrobić. Jeszcze raz. Momento, w tym. Musimy zrobić, o, z tej strony.
Okej.
Drzwi. O. I z tej strony też. Dobrze jest? Chyba jest dobrze.
No chyba tak. Tak my... Myślę tak właśnie, że jest tak dobrze.
Ups.
Co?
Coś tam postawiłem. Zaraz usuniesz najwyżej.
Ja usunąłem to.
Okej.
Dobra. Tu będzie takie wejście do kabiny.
Już zrobiłeś?
No, robię właśnie kabinę.
Aha, konsolę dlatego, no no. Ekstra. No i świetnie.
Okej.
Okej, to teraz wyjdź proszę. Pokaż widzom, jak wygląda na razie nasz, yy, nasz impuls.
Okej. Impuls. Na zewnątrz.
No tak.
O tak wygląda na zewnątrz nasz impuls.
Tak jest, na razie.
Podobny co widziałem w noda, modach, czy, czy można takiego prawdziwego impulsa. O, takiego K D.
No pewnie.
Myślałem, ale nie udało się. Ale podobny impuls do tamtego chłopaka.
Pewnie. I ogólnie widzowie, jeśli wam się podobał odcinek, to zostawcie łapki w górę. Komentujcie, czy chcielibyście następne odcinki z takiego budowania takich różnych ciekawych rzeczy.
których na YouTubie ogólnie nie widziałem, nie, nie spotkaliśmy tego. Dawajcie łapki w górę, subiki i komentujcie.
I komentujcie.
Tak jest.
A w następnym odcinku zbudujemy P K P Cargo.
O!
Tutaj będzie taki komputer, który można go odpalić.
Pewnie. P K P Cargo to zbudujemy, jak skończymy Impulsa, tak?
Tak.
Okej. Okej, to widzowie, trzymajcie się i do następnego odcinka.
Okej, widzowie, my już się żegnamy. No to widzimy się w następnym od-, odcinku z P K P Cargo. I kończymy impulsa w następnym odcinku. Pa, pa!
Tak jest.